Powinienem zapytać się, skąd Państwo wiedzą, ale no, prawdopodobnie byłoby to pytanie retoryczne, gdyż e, tak naprawdę widać, czy one są załadowane, czy nie. Po prostu ostatnie wyładowania atmosferyczne spowodowały, że część instalacji została, mówiąc kolokwialnie, popalona. Ulega ona w tej chwili sukcesywnie wymianie. Mam nadzieję, że już wkrótce wszystkie oka kamer będą spoglądały na ulicę. Firma, która zajmuje się z ramienia miasta obsługą monitoringu miejskiego, twierdzi, że jeszcze nie widziała takiej sytuacji, żeby w taki sposób praktycznie w tym czasie tylko jeden piorun uderzył w Świnoujściu, spowodowało, że system przestanie funkcjonować. Oczywiście nie cały system. W tych miejscach, gdzie kamer nie ma, staramy się, aby była zwiększona liczba patroli policyjnych, Straży Miejskiej, ale to oko kamery zawsze jest potrzebne, co nieraz udowodniło.
To słabe zabezpieczenia były chyba.
Mi się wydaje, że ta firma, no nie będę stosował kryptoreklamy, jest naprawdę bardzo dobrą firmą, jeżeli chodzi o rynek świnoujski i nie tylko. Bardzo znana, bardzo popularna, bardzo ceniona w środowisku przede wszystkim internautów i myślę, że sobie da radę.
Kto zapłaci za wymianę urządzeń?
No, monitoring leży po stronie miasta, policji, ale tak naprawdę prawdopodobnie będzie to wydatek no, nas wszystkich.
Czyli miasto zapłaci.
Miasto.
A ile to będzie kosztowało?
Jeszcze nie wiemy, nie jest to określone, ale, ale nie będą to bagatelne kwoty.
Czyli można powiedzieć o kilkunastu tysiącach, nie kilkadziesiąt.
O kilkunastu tysiącach. Nie kilkadziesiąt.